Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie dwa blistry X X L z Holandii z FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia sześć. Nie wiem, czy oglądaliście odcinek na dużym kanale, tam otwierałem już dwa takie blistry. Udało mi się trafić dwie nowe limitki, bo są tutaj zespoły Ajaxu i P S V. No i ostatnio trafiłem Ple z P S V i Vermana. Także to były nowe karty do kolekcji. Poza tym z P S V mam jeszcze Perisicza, Flamingo i Ricardo Pepi oraz Schouten, czyli sześć limitek z P S V na ten moment. A z Ajaxu Hato, Klaassen, <clears throat> Gay, Sutalo i Taylor. To są limitki Ajaxu, które mam na ten moment, więc zobaczymy, czy uda się dzisiaj trafić coś nowego. Jeżeli chodzi o te blistry, to cena dziewięć euro, tam bez pięciu centów, czyli gdzieś niecałe czterdzieści złotych. W środku dwadzieścia cztery karty, bo tutaj jest błąd paczki, chyba że to w Holandii tak się nazywa, ale dwadzieścia cztery karty. Dwie limitki małe, dwie limitki duże. Także otwieramy, rozegramy sobie pojedynek przy okazji. No i popatrzmy, co ciekawego udało mi się trafić. Saszetki wyjeżdżają. Powinny być cztery. Tak jest. No i teraz limitki. I kogo mamy? Klasena, czyli to jest powtóreczka, bo jego już mam. Kolejna to Vinicius z Realu. Natomiast na dużych jest Mbappé i Rafinha. Czyli mamy dwa razy Real w tym blisterku, raz Barcelonę i raz Ajax. Ok, a teraz drugi blisterek. Dwie saszetki, kolejne dwie.
No i z dużych jest Martinez Interu, Dembele Paris Saint-Germain. Na małych jest Weghorst. Pięknie. Nowa limitka do kolekcji. Weghorst z Ajaxu i Mbappé Real. Czyli po tej stronie szukamy Paris Saint-Germain, Interu, Realu i Ajaxu, a po tej stronie Realu, Ajaxu i Barcelony, więc jeżeli wpadnie Real, to za dwa punkty liczymy. Ok. Otwieramy saszetki. I co nam tutaj wpadnie? Wpadło? Barcola, Francja, niebieski Van Dijk z Liverpoolu, Titan Lenormand, Atletico, Bayer Leverkusen na bazówce jest Ajax, Berghuis. Więc pierwszy punkt i z Milano Theo Hernandez. Idziemy na drugą stronę. Mamy we własnej osobie Rafinie, więc jest punkt. Tutaj Kwicza Kwaracchelia, Paris Saint-Germain. Tutaj nie ma P S G. Logo Sportingu, Rodinei Olympiakos, jest Ajax, Henderson, czyli drugi punkcik i Inter. Więc prowadzenie prawego blisterka. McAllister, Argentyna, Griezmann, Atletico, Mbappé Real, czyli też drugi punkcik tutaj. Logo Ajaxu, trzeci punkt. Botafogo, Freitas, Liverpool Wirtz i Reger Ajax, czyli kolejny punkcik. cztery do dwóch, ale jest tutaj jeszcze zaległa saszetka. Norwegia, Odegaard na fansie. Niemcy, Kimmich, niebieski. Anglia, Bukayo Saka. Palacios, Bayer Leverkusen, Cornelius, Marsylia i Lucas Hernandez, Paris Saint-Germain. Czyli wynik bez zmian, cztery dwa. Mamy Hojlunda z Danii.
Kuncia Botafogo, czyli jedna karta tu jest więcej, bo mamy cztery specjalne. Niebieski Messi, Argentyna. Magician Götze, Eintracht. Larsson Eintracht, Liverpool Frimpong i Lee Paris Saint-Germain, więc jest kolejny punkcik, piąty. pięć do dwóch. Florian Wirtz, Liverpool i popatrzcie, będzie karta Golden Baller, a mianowicie Cristiano Ronaldo. Super. Titan Flamingo z P S V, Al-Khaibari Al Nassr, Nagalo P S V i Boniface Bayer Leverkusen. Czyli nadal dwa punkty, pięć do dwóch. Ostatnie saszetki. Real, więc jest szósty punkt. Laudrup wpadł. O, znowu mamy jedną kartę więcej. Gabia z Milanu na fansie. Ale traf, popatrzcie, karta Momentum Liverpool, Mohamed Salah. Wow! Magician Grimaldo z Bayeru Leverkusen, Chukwueze Milan, Araujo Sporting i Driouech P S V. Czyli tu kończymy z sześcioma punktami, a po drugiej stronie Marsylia Kondogbia, jest Real za dwa punkty, bo mamy dwa razy Real, czyli cztery punkty, sześć do czterech. Dominator Alvarez Atletico, Simakan Al Nassr, Jones Liverpool i Plea P S V Eindhoven. Także było blisko, jakby jeszcze jedna karta Realu wpadła, mielibyśmy remis. Także moi kochani, no mega sprawa. Nowa limitka do kolekcji. Weghorst, karta Momentum z Salahem, no i Cristiano Ronaldo Golden Baller, więc czego chcieć więcej? Dajcie znać, jak Wam się podobał odcinek. Jeżeli tak, to łapki w górę. Żegnam się z Wami i widzimy się ponownie jutro. Także zapraszam, pozdrawiam.